Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o bitwie wśród czerwonych maków, czyli bitwie pod Monte Cassino. Podczas II wojny światowej w pewnym momencie z Hitlerem z jednej strony walczyła Armia Czerwona Stalina, a z drugiej tak zwani alianci zachodni, czyli Anglia, Francja i Stany Zjednoczone i wiele innych krajów, które nie chciały Hitlera. Pamiętacie może paczkę serdecznego porozumienia z I wojny światowej? To była właściwie ta sama paczka i należała do nich też Polska, bo nie chciała Hitlera. A że Polska była pod okupacją, to w paczce udzielali się polscy żołnierze, którym udało się wydostać z okupowanej przez Hitlera Polski, a także ze Związku Sowieckiego, który był nieludzką ziemią. Opowiadałam o armii Andersa w tej opowieści. Żołnierze alianccy najpierw zaczęli przybywać do Europy, do takiego milutkiego i cieplutkiego kraju, ojczyzny pizzy, lody też tam są niczego sobie, domyślacie się do jakiego? Do Włoch. Włosi mieli taką dosyć skomplikowaną sytuację w II wojnie. Mieli, jak może wiecie, takiego swojego Hitlera, Mussoliniego, który był dobrym kumplem Hitlera, więc walczyli po tej samej stronie. Włosi brali udział na początku wojny przy zajmowaniu Francji, bo też sobie chcieli kawałek Francji wziąć dla siebie. Ot, znamy te pomysły z innych wojennych historyjek. Potem jednak większość Włochów stwierdziła, że nie chce być po stronie Niemiec i wyrzucili swojego przywódcę Mussoliniego i zawarli pokój z aliantami. To oznaczało, że Hitler zaczął okupować Włochy już jako swojego wroga, a nie sprzymierzeńca i nie miał zamiaru wpuścić aliantów na teren Włoch, a zatem alianci wchodzący do Włoch musieli walczyć z niemieckimi żołnierzami, a nie z włoskimi. Żołnierze amerykańscy, angielscy, a nawet z Indii i Kanady zostali przywiezieni do brzegu Włoch specjalnymi dużymi statkami, a niektórzy skakali z samolotów na spadochronach. Takie przyprowadzenie żołnierzy na teren wroga tak nagle, a nie stopniowo zwykłą drogą, nazywa się desant. I nie było aliantom wcale łatwo w tym całym desancie, bo niemieccy żołnierze byli dobrze wyszkoleni i było ich dużo. I mimo że ci alianci tak spadali im na głowy i wynurzali się z morskich fal, co może być oszałamiające, to bronili włoskiej ziemi zaciekle.
Na szczęście po ciężkich walkach udało się w końcu aliantom zajmować kolejne tereny i iść dalej w głąb lądu, ratować Europę od Hitlera. Najpierw chcieli dojść do Rzymu, stolicy Włoch, i zabrać ją Hitlerowi. Po drodze napotkali jednak pewną górę, oblepioną ciasno przez Niemców. I ta góra na dłużej zatrzymała alianckie wojsko. Nazywa się Monte Cassino. Monte to po włosku góra. 3 razy toczyła się ostra bitwa o górę i za każdym razem Niemcy zwyciężali i nie pozwalali się z niej wygonić. Pamiętacie misia Wojtka, który wędrował z armią Andersa? Miś też przybył do Włoch. Nie spadochronem, jednak aż tak udomowiony i zdolny do sportów nie był. Przypłynął statkiem i razem z nim oczywiście przybyła armia Andersa. I to właśnie polską armię, która już miała buty, poproszono, żeby pomogła zdobyć tę nieszczęsną górę. Generał Anders wiedział, że sytuacja Polski jest coraz mniej ciekawa, ponieważ Stalin sobie patrzy na nią chciwym okiem, a pozostali dwaj ważni panowie, czyli szefowie Stanów Zjednoczonych i Anglii, nie widzą w tym żadnego problemu. I dlatego bardzo Andersowi zależało, żeby zdobyć Monte Cassino, mimo że to było trudne zadanie, a jego żołnierze wciąż nie byli taką silną armią jak niemiecka. Generał Anders chciał pokazać, że Polacy to ważny naród, dzielny sojusznik w walce z Hitlerem i nie można go ot tak po prostu sprzedać Stalinowi, bo na to się zanosiło coraz bardziej. I udało się polskim żołnierzom zdobyć górę oblepioną Niemcami. Wprawdzie nie za pierwszym podejściem i nie zrobili tego sami, bo żołnierze z innych krajów też dzielnie pomagali, ale najbardziej przyczynili się do zdobycia Monte Cassino właśnie polscy żołnierze. Udało im się zatknąć na szczycie góry polską biało-czerwoną flagę, a nawet był taki polski żołnierz, który umiał grać na trąbce i postanowił wdrapać się na szczyt góry i równo o godzinie 12 w południe zagrać hejnał mariacki, czyli tę melodię, którą co godzinę gra trębacz w Krakowie na wieży Kościoła Mariackiego. Trębacz wspinał się 2 godziny wśród latających kul w samym środku bitwy i zagrał. Wtedy, gdy toczyła się bitwa pod Monte Cassino, kwitły tam akurat czerwone maki. I polscy artyści, którzy też tam byli we Włoszech razem z wojskiem, napisali szybciutko, jeszcze w czasie zdobywania góry, pieśń Czerwone maki pod Monte Cassino. I pierwszy raz została zaśpiewana w dniu zwycięstwa pod Monte Cassino, właśnie dla tych, którzy zwyciężyli, żołnierzy armii Andersa.
Polacy porozrzucani na całym świecie i ci mieszkający w Polsce bardzo pokochali tę pieśń i gdy była gdzieś grana, choćby melodia, stawali na baczność i słuchali jak hymnu, a niektórzy to płakali ze wzruszenia, bo to była pieśń o poświęceniu polskich żołnierzy, o ich niesamowitej walce o jakąś górę gdzieś hen daleko we Włoszech, po to, żeby cała Polska została uwolniona i od Hitlera, i od Stalina. A miś Wojtek podobno nosił skrzynię z amunicją podczas tej bitwy o górę Monte Cassino. Taka to była historia.
Bombowa historia!